Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z NIDS Buses. Tak, były burze i była dzisiaj awaria Robloxa. Więc odcinek wleci niestety później, nie wiem, kiedy go zdążę tam ogarnąć. Były też uwagi, że słychać bardzo mocno moją myszkę i klawiaturę. Dzisiaj trochę ją odsunąłem, mam nadzieję, że będzie lepiej. Pojedziemy dzisiaj nową linią, takim oto Jelczem, to jest Jelcz bodajże. I pojedziemy sobie nową linią, czyli linią, uwaga, 228, która jedzie na Mszczonów Centrum i Rynek Główny. My sobie teraz robimy wjazd na linię i jedziemy na, uwaga, Rynek Główny, bo mamy tam bliżej. Przejdziemy sobie dwie trasy. To, co robicie z tej gry, to jest naprawdę wow. Po prostu takich wyświetleń to dawno nie było. Pod ostatnim odcinkiem wczorajszym bodajże. Nie wiem, kiedy wy to będziecie oglądali, czy dzisiaj, czyli 13 maja, czy może będziecie to oglądali 14, bo nie wiem, jak zdążę to zmontować, bo jak mówiłem, co się dzisiaj działo. Więc jedziemy sobie. Napiszcie w komentarzu, w sensie napiszcie w komentarzu na tą grę pomysły, jakie jeszcze odcineczki z niej zrobić. Wczoraj pojawił się odcinek, gdzie zwiedzaliśmy mapę, schemat trolejbusowy. Jeżeli ktoś nie widział, to was serdecznie zapraszam. Na końcu filmu wam się wyświetli. Oj, tu przejechałem na czerwonym, ale to nic. I piszcie, że też chcecie poradniki z Robloxa, bo też myślę, że takie udzielę. O, tutaj stoi jakiś trolejbus, jak najwyraźniej. Linia 18? Co to robi linia 18? Tego to ja nie mam w ogóle, nie wiem. No to ja muszę jakoś ładnie tutaj zaparkować. I miniaturkę jeszcze sobie zrobimy przy okazji. Napiszcie, czy słychać teraz klawiaturę. Ja to oczywiście będę później weryfikował, bo ja będę musiał to wręcz weryfikować. O! Dobra. No to co? Jedziemy. Mszczów Centrum. Szczerze, tą linię nie za bardzo pamiętam, więc będę jechał według GPS-a. Nie pamiętam tej linii zbytnio. Jechałem nią wczoraj raz. Po update'cie. Tutaj jakiś trolejbus, chyba jakiś pijany. O.
Rozglądamy się, nikogo nie ma. Strasznie źle się tym Jelczem jeździ. Tragicznie wręcz bym powiedział. Teraz skręcamy znowu w lewo. Napiszcie też, czy chcielibyście inne gry. Napiszcie je w komentarzu. Albo napiszcie komentarz dotyczący tego filmu, porady i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. A przypnę wam serducho. Także myślę, że odcinki z NIDS Buses będą się pojawiały częściej na kanale, a nawet i codziennie, jeżeli ta seria będzie się wam dalej podobała. Jeżeli nie, bo też graliśmy, znaczy ja grałem w grę o służbach ratunkowych i ta seria się niedobrze przyjęła, więc nie wiem, czy będę ją kontynuował. Może. Na razie wiem, że z tej gry będę kontynuował serię. I jeszcze ogólnie będę grał już w Robloxa, myślę, bo Brawl Stars już się mega znudziło wam na tym kanale. Zresztą Brawl Stars już też ma... O, gdzie ja tu pojechałem? A, tutaj. To dobrze jadę. Też wam się trochę już znudził Brawl Stars. Właśnie jak mówię. Zresztą Brawl Stars już się też taki zrobił troszeczkę nudny, jak dla mnie. I z gry mobil możecie mi też coś powiedzieć. Tylko wtedy jakość audio na pewno będzie gorsza. Chcecie, i napiszcie, czy chcecie powrócić do gry. Ojej, ojej, ojej. Sandbox to się chyba tak nazywało. Tam się robiło różne eksperymenty, na przykład benzyna z ogniem, to wyrywają się fajerwerki. Jeżeli ktoś pamięta, to napiszcie, czy chcecie powrót do tej gry. Bo szczerze ta gra jest bardzo fajna. I też dawajcie propozycje właśnie z gier w Robloxie. Myślę, że mogliśmy byśmy jeszcze zaczynać nagrywać grę Jailbreak. Oj, tutaj czerwone. Oj, nie wyhamuję. Ten Jelcz ma właśnie słabą hamuje. Nie wiem, tu autor coś jakoś... No, z tym modelem jakoś się zbytnio nie w sensie wygląd ma bardzo ładny. Ale mega problem ma z hamowaniem. Nie wiem, czy to tak powinno być, czy coś jest tu zepsute. Zamykamy drzwi.
I tradycyjnie będziemy wracać do naszej nowej, wyremontowanej zajezdni, na którą pokazywałam ją w poprzednim odcinku. Ojej, ile to światło. W ogóle to po co są światła? Aha, chyba już wiem dlaczego. Oj. Wąsko, wąsko i to mocno wąsko. Nienawidzę takich uliczek, po prostu mnie denerwują. No właśnie. Bo tak ciężko jest wykręcić. Skręcam sobie w prawo. O nie. I tu jest właśnie kolejne błędy naszego wspaniałego autora. No właśnie. I tu jest ten błąd z zaklinowaniem się. I tu go będzie trzeba naprawić. Myślę, że już dzisiaj klawiatury nie powinno być słychać. Jeżeli będzie, to zmienię znowu miejsce. O, jesteśmy na przystanku końcowym. Szczerze spodziewałem się czegoś więcej po tym przystanku końcowym, ale może być. Taki ten przystanek końcowy to takie 7 na 10, szczerze. No to teraz sobie jedziemy na rynek główny, czyli tam, gdzie zaczynaliśmy, znaczy w sumie tam, gdzie rozpoczynaliśmy kurs tą linią. Więc sobie zamykamy drzwi, skręcamy w lewo i jedziemy. O, teraz było prawie, że perfekcyjnie. Teraz dam sobie pierwszą kamerę już. Choć ja takiej nie lubię, bo tutaj jest tak dziwna szyba przyciemniona. Więc nie do końca bym chciał. Skręcamy sobie w lewo. Oczywiście zasubskrybujcie kanał. Ten, kto nie robi tego, to was zapraszam. Oczywiście was nie zmuszam. Kto chce. Zostawcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Tu zmienimy sobie teraz pas. Oj, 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 to aż stówkę jechał. Oj. Trolejbusy jadą maksymalnie... Ile to jechały trolejbusy? Maksymalnie 90. Jest tak, czy inne autobusy jadą też tak szybko? Czy tylko w tym modelu jest coś innego zrobione? Bo on jechał przed chwilą bodajże setka. Nie wiem, jeszcze spróbujemy się rozpędzić.
Napis tutaj, no troszeczkę... No nie wiem. Tutaj jedziemy na żwiry. Myślałam, że żwiry się troszeczkę by mogły zmienić. W sensie tam jest dobrze, tu nie wiem co to jest akurat. Ale ja bym coś jeszcze... Na żwirach bym coś jeszcze zdecydowanie dodał. No mi czegoś tam brakuje zawsze. Oj, no zbyt tutaj... No jakby to powiedzieć, zbyt szybko zahamowałem. Też według mnie jestem tu takim założeniem, że powinni dodać pasażerów. Nie wiem, jaka jest wasza opinia na ten temat. Ale fajnie by było, jakby oczekiwali, bo by było coś po prostu fajniejszego. Urozmaicenie rozgrywki. Choć to jest, wiem, że to jest bardzo trudno takie coś zrobić. Nie wiem, czy w ogóle da się. O, właśnie tutaj jedzie ponad. No, ponad, no to tutaj ewidentnie w tym modelu chyba jest coś innego. Nie wiem, bo ja jeżdżę przeważnie trolejbusami, więc nie wiem, jak to wygląda w przypadku autobusów. Ojej, za daleko pojechałem. No dobra, to już omijmy ten przystanek. Rynek bardzo... Kiedyś tutaj był plac koparki. Bardzo dobrze tu jest zrobione to. Oj, znowu problem. Tu właśnie są wielkie problemy z tym modelem, właśnie jak mówiłem, w hamowaniu. Bo ja zawsze przed skrętem takim chcę troszeczkę wyhamować się do zera. I tu nie wychodzi mi zbytnio. Wcześniej był to plac koparki. On mi się tak średnio podobał. Takie ode mnie by to było 6 na 10. A teraz to jest rynek główny. I ode mnie to na niego to jest 9 punktów na 10. Ponieważ jedna rzecz mi się nie podoba. Czyli tutaj, że na przykład te... Jakby to jest, czegoś mi zawsze brakuje w tych rzeczach. No, kończymy dzisiejszą trasę. Napiszcie, czy też robić live'y z tej gry. O, mam w planach live'y robić. No to teraz dajemy zjazd do zajezdni. A, jeszcze otwórzmy drzwi. Zjazd do zajezdni. Jeśli ktoś też chce wiedzieć... Ojej, czemu mi się pokazał taki ekran? To ja wam tutaj... Tak wygląda tutaj ośrodek.
To w środku to już tyle, bo już był długo pokazywany. Ale według mnie to ten środek jest taki sobie. Ale jest dobry. Przepraszam, że się tu zawiesiłem tak na te 3 minuty, po prostu się zapatrzyłem. I teraz pojedźmy... O, coś mnie krawężnik zatrzymał. No, coś mnie tu zatrzymało. Nie wiem co. Pojedźmy teraz do tej zajezdni z tej kamery. Napiszcie, że też wolicie taką kamerę. O, czy może taką kamerę. Szczerze, ja wolę chyba tamtą. Ale nie może być zawsze... O nie, pociąg jedzie. Ale nie może być zawsze taka sama, bo się to znudziło. I jak on nie wyhamuje... Tak, nie wyhamował. I właśnie tutaj jest ten problem. O, jedzie pociąg. O, i to przenika, nie wiem czemu. Nie powinno to przenikać, ale dobra. Rozpędzony. Możemy też zrobić przejazdy zderzenia autobusów i trolejbusów z pociągiem. No i czemu on jeszcze tutaj pika? No i miałem nadzieję, że jak wprowadzą tutaj te pociągi, jak będą jeździć, to jeszcze z drugiej strony będzie jeździł. A on tu nie jedzie. Wiecie co, ja powiem tak, nie lubię czekać zbytnio zawsze, bo już przejechał dawno ten pociąg. Ale o, w końcu. No to. Wiem, że jest nieprzepisowo, bo jeszcze rogatki nie poszły do samej góry, ale no nie chce mi się czekać po prostu. No i to jest też kolejny błąd, czyli dzień trwa 2 minuty i noc. I to jest tak zmienne. A miałam być w tej kamerze. Właśnie jak jestem w tej kamerze, to jakoś mi się dziwnie jedzie. Tutaj nadal remont. Ciekawe, ile on potrwa. Tutaj jedzie autobus linią not in service. O. Ja sobie tu pojadę i tu jest wąska uliczka, więc nie wiem. O! Dzisiaj się udało. I sobie zaparkujmy, a myślę, że sobie tak zaparkujemy koło tych autobusów przegubowych. Myślałam, że w ten sposób. Jelcz, jelcz. O, ktoś ma niezły nick.
No, napiszcie mi propozycje z tej gry na następne odcinki. Napiszcie też, jakie gry bym mógł. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Następny odcinek, mam nadzieję, że planuję, żeby robić odcinki prawie że codziennie. Wiadomo, czasami się nie uda, żeby zrobić codziennie odcinki, ale tak co 2 dni, żeby były. Dziękuję Wam za tą uwagę. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku.